Chodzi o wypowiedź pana Hołowni, znaną, znaną Państwu z naszego programu, że trzeba zlikwidować gotówkę, ale wcześniej wprowadzić euro. Już widać, że pan Hołownia jest obeznany w temacie. Proszę Państwa, trudno będzie zlikwidować gotówkę w takim kraju jak Polska i utrzymać system w bezpieczeństwie dla obywatela. Za mały kraj, żeby przy dzisiejszych możliwościach hakerskich, działalności służb nie sparaliżować takiego kraju, który pozbył się fizycznej gotówki, którą jak mamy w ręku, to wiadomo, że ją mamy, a gdy będzie działała w obiegu elektronicznym, można cuda, można cuda. W mojej ocenie jest to e, nawet nie dążenie wielkich tego świata, na przykład Wall Street, a już może być to dążeniem mm, sztucznej inteligencji. E, przenieść nasze życie w świat cyfrowy. To tak jak e, taka gra Second World. Skasują nam konto i nas nie ma, tak? I, i nie istniejemy. Musimy się od nowa jakby wszystkiego dorabiać.
Trzeba skończyć z gotówką i przyjąć pieniądz cyfrowy, tak czy nie?
Tak, jak najszybciej tak.
Szymon Hołownia.
Ale wcześniej euro trzeba.